Yo, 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 witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest Agar.io. Tak jest, dużo osób pisało do mnie, nagraj Agar.io, nagraj, my chcemy Agar.io, my chcemy Agar.io, kulki, wszystko chcemy my. Pomijając fakt, że mi jest tak gorąco, jest szesnasta pięćdziesiąt trzy i gdyby nie kurtyna, którą sobie zawiesiłem na oknie, w domu, znaczy w pokoju mam ciemno, jakby była dwudziesta trzecia, ale jest siedemnasta. I gdyby nie ta kurtyna, to tak by było światło za oknem, waliło tutaj do pokoju, że to, by, to jest po prostu szok. Wow, no w końcu mamy lato. <laughs> Dzisiaj gramy w Agar.io, gra, która podbija internety i ja zagram w nią po raz pierwszy. Możecie w komentarzach napisać, napiszcie komentarz, czy mam być w R Z C W, czy mam być w hajsach, czy mam być w ekipie kapitana Aliena. Więc napiszcie, w której ekipie byście mnie widzieli. Nie chcę tworzyć własnej ekipy, ponieważ moja ekipa w porównaniu do ekipy Reziego czy do hajsów szczególnie byłaby taka. <laughs> Dlatego wybierzcie ekipę, do której ja mam należeć. Mi jest tak naprawdę wszystko jedno, ja sobie wpiszę mój nick, bez żadnego znaczka, tutaj bez żadnej ekipy, no i gramy tak jak jest. Gram bez tego rozszerzenia, gra, gram bez tego Agar.io Extended, dlatego że... Oj, będę miał problem, oj, będę miał problem, dlatego że coś się spieprzyło. I chyba nie tylko mi. Ogólnie to rozszerzenie się chyba spieprzyło teraz i po prostu nie działa. Ten, ten właśnie Extended, więc gram na tym podstawowym Agar.io. Koleś mnie zje, fuck. Nie mogę się jakoś wgrać, dawno nie grałem i to... Tak, tłumaczenie takie, jesteś po prostu nobem, a niedawno nie grałeś. Jesteś idiotą i nie umiesz w to grać. Nie, nie tłumacz się, że dawno nie grałeś. I ta seria bardzo dobrze nadaje się do gadania, bo tutaj za bardzo o grze nie ma, nie ma co gadać, więc warto gadać o tematach innych, ciekawszych. A no i takim tematem jest Game on Kielce, który <laughs> oglądacie to nie wiem kiedy. Nie wiem, kiedy ten film wrzucę, natomiast ja już jestem po Game Onie najprawdopodobniej, ponieważ jest piątek, jadę w sobotę na Game on Kielce i tak naprawdę jestem chyba po Game Onie, nie wchłonęcie, nie wchłonęcie. Więc nie wiem jak było. Mam nadzieję, że było fajnie, mam nadzieję, że was spotkałem, przynajmniej część z was. Nie wiem jak było, bo jeszcze po prostu nie byłem na Game Onie, a wy już oglądacie to, jak już bym był. Fuck logic. No dobra, wchłonąłem ciebie. Jeszcze może ciebie bym wchłonął, kolego. Nie mogę oddalać, to jest bardzo fajne w tym Extended właśnie, że mogę oddalać. No niestety nie mogę. Zatrzymaj się jeszcze raz, to się rozdwoję i cię zabiję. Kolego. Czarek, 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 spierniczaj przed Ilonką. Bo cię Ilonka zje. A, Czarek się zesrał. Też dużo osób pytało mnie właśnie na Snapchacie czy na mailu o nowy wzór koszulek na ten rok, bo koszulki, które mam, są z zeszłego roku i Niemcy wchłonięte. I tak, jak wam mogę powiedzieć już teraz, tak nieoficjalnie trochę, to że nowy wzór koszulek będzie niebawem w produkcji, to znaczy będzie niebawem tworzony, ja go jeszcze nie stworzyłem. I uważam, że Nie tak od razu, nie tak, nie tak szybko będzie on stworzony, dlatego jeśli chcecie kupić koszulkę, to kupcie z tym modelem, który jest teraz, ponieważ no, a nowy model pojawi się niezbyt szybko. Natomiast jest! Uciekamy, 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 Jezus, uciekaj, bubak, bubak, nie, bubak, bubak, bu, bubak. Ty, Nine Gag jak się połączy, to mnie zje. Nie, poszedł na bubaka w sumie, Bogu dzie... Nie, dobrze, dobrze. Jezus, Czarek, uciekaj, Boże, Nazi. Tam rucham ci matkę wszystkich chyba <laughs> rozdzielił. No, dlatego tak jak wam mówię, że, mm, że no koszulki będą najprawdopodobniej nowy wzór w wakacje. Tak mi się wydaje, są takie przecieki, jeszcze nie wierzcie tego na poważnie, ale, ale przecieki są. I też myślałem ostatnio nad stworzeniem jakiejś grupy na Facebooku dla moich widzów, bo, bo dużo osób, dużo mniejszych youtuberów nawet ode mnie, ma grupę na Facebooku, na której ma parę, parę, parę... Czarek! Nie! Dogi! What the fuck? Czemu to zrobiłeś? Dogi! Tak jak gram bez żadnej grupy, bez żadnego dolara albo bez R Z C W, to bardzo ciężko się mm, rozwinąć. E, e, wziąłem sobie kostkę lodu na język, przepraszam. Mm. Bardzo ciężko się rozwinąć, ponieważ na R Z C W albo na dolarach, czyli ta znak hajsów, to po prostu mm, masz jakiś support, masz jakieś wsparcie i ktoś cię tam boostuje trochę. A teraz to nie bardzo, bo, bo po prostu jestem sam i wszyscy są przeciwko mnie tak naprawdę. Więc to jest trochę, a, trochę słabe. Oj, oj, może mi się uda, może mi się uda. Ósemka, nie łącz się, nie łącz się, bo jak się złączysz, to... Dobrze, oj, dobrze, dobrze. W sumie niepotrzebnie to zrobiła, nie dogoniłbym jej chyba. A tak, no to... No to tak naprawdę trochę przegrała ta ósemka, bo trochę jej zjadłem. Kamil, nie! Kamil! Fuck you all the... Dlaczego? Dobra, dobra, poczekaj. Muszę jakoś przemyśleć taktykę. Jestem sam, ludzie, ratujcie mnie. Grajcie ze mną, proszę, nie mam z kim grać. <laughs> A tak na serio to wymyślcie mi, znaczy powiedzcie mi, w której mam być ekipie. Czy Reziego, czy Gimpera, czy kogoś innego, no nie wiem. Wymyślcie mi, w której mam być ekipie. Ja do tej ekipy dołączę. Bo tak grać samemu to jest serio coś, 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 coś złego. Po prostu się nie da. Znaczy da się, ale trzeba być O P, a ja nie jestem O P. O nie! Dobrze, dobrze. LOL. LOL mnie goni, a ja uciekam przed LOLem. Spokojnie, spokojnie, panowie. Opanowanie. W ogóle napiszcie też, jak tam u was, co u was słychać, bo dawno nie rozmawiałem z wami tak naprawdę. A jestem tego ciekawy, jak kończycie rok szkolny, czy, czy, czy kończycie rok szkolny, może ktoś nie zdaje, nikomu tego nie życzę, ale być może ktoś taki jest. I gdzie idziecie, do której klasy idziecie, bo, bo to też jest ważne. Znaczy, w sumie nie tyle ważne, co interesujące, po prostu napiszcie mi, do której klasy idziecie po wakacjach. Mam sto dziesięć punktów i nikogo nie mogę zjeść. Oj, czekaj, czekaj, Niemcy, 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 bang! Tak jest, ale odrzut poszedł, na pół mapy mnie wystrzeliło.
Teraz ósemka jest obiektem, który mogę zjeść, tylko jak się połączę. Ósemka, dobrze. Ja cię tu wyczekam. Wyczekam cię, dobrze. On już chyba wie, on już wie, ale czy mi zdoła uciec? Czekajcie. Ósemka, odejdź, odejdź. Ósemka, ósemka, łącz się. trzydzieści sekund chyba trzeba czekać. Czekaj, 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 czekaj. Ósemka, ósemka, spokojnie, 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 spokojnie. Ósemka, ósemka, oj, oj, ej, teraz jest większy, oj, teraz jest większy, teraz on mi może zjeść. <laughs> Dobra, czekaj, czekaj. I bang, i ósemka, kto jest teraz mądry? No ja. Albo pak, w sumie ty. Ósemka! Jezu! Ósemka! Dawaj ósemkę. Dawaj ósemkę. Óse... No, no. Ósemka! Rucham cię matkę, już tu jedzie. Jezus Maria, ósemka, co ty robisz? Błagam cię. Oj nie, dobra, poddaję się, poddaję się, bo Kamil by mnie zjadł. I tak mnie pewnie zje, ale to zaraz. Oj, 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 no! God damn! Nie wiem, po prostu to jest bez sensu. Samemu grać w tą grę to jest bez sensu. Nie mam kolegów, jakbym miał kolegów, jakbym nie był rudy, no nie jestem rudy, ale jakbym nie był rudy, to, to bym miał kolegów, bym miał z kim grać. A tak to gram sam i po prostu jest słabo. Oluj, oluj, dobrze, Ukraina wchłonięta niczym Putin, wchłonąłem Ukrainę. <laughs> I teraz tutaj uciekamy, teraz proszę bardzo. Morlo nas goni, ale ja, mogę, ja go zrobię w ciula. I tutaj się schowam w tym, tym, dobrze, dobrze, dobrze. Raj, Raj jest pierwszy na serwerze, także nie będzie się rozdwajał, nie będzie się roz, rozczłonował, rozczło, ro, nie będzie po prostu wciskał spacji dla takiego małego gówna jak ja. O, mamka chciała to zrobić, ale niestety, niestety jest trochę za głupi. Yo, damn, to było piękne, przepraszam, przepraszam. Zamówiłem, że było... A jak ja to zrobiłem? Nie, nie spojrzałem się akurat wtedy na ekran i nie widziałem, jak ja to zrobiłem. Boże, nie, nie widziałem, przepraszam. On się chyba rozdwoił jeszcze raz, tak mi się wydaje. Nie, nie wiem, nie wiem, bo nie widziałem, ale jak ja to zrobiłem, że ja go zjadłem? Przecież byłem mniejszy od niego, on się rozdwoił chyba raz i rozdwoił się drugi raz. No nie wiem. Jakoś tak wyglądało, że o, Morlo, Morlo i kto ty jesteś teraz? Teraz ja jestem koksem, a, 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 a. No nie, no nie, no nie, no nie, dobra, gonimy go. Ty, Węgry już się interesują. Teraz ryzykuję, nie, spinkalamy. A, cwel głupi chciał mnie zjeść, a to gówno. Dobra, uciekamy przed Węgrami. Uciekamy przed Węgrami, uciekamy przed Węgrami. Teraz tak, Morlo niby tutaj nie tego i bam, nie mogę go zjeść. Fuck sake. No dobra, dobra. Szukamy jakiejś małej ofiary. Tu jakaś niezidentyfikowana kulka sobie leci. Tutaj jakiś Timo, L P, coś tam. Proszę bardzo, proszę bardzo. No, Steam, Steam, Steam.
Nie rozdwoję się teraz, bo pak by mnie zjadł. A tak to mam jakieś szanse jakiekolwiek. Teraz Morlo. Czy ja go dam radę zjeść? Chyba dam radę go zjeść tak naprawdę, bo, bo duży to on nie jest za bardzo, ale Westalia goni mnie. I tak właśnie wygląda ta gra. Ja gonię Morlo, a Westalia goni mnie. Już chyba się poddała. Czekaj, bo ten, ten Steam tak się czai jak szpak na jebanie. A ja bym go tu przycisnął. Oluju, oluju, F F, biertie, biertie hale, biertie hale. Malcik. Dobra, Steam, Steam, zagoniony w kozi zaułek i bam! Jest! Pięknie, pięknie, pięknie rozegrane. Pozbieramy tutaj jeszcze punkty w tym narożniku. I się ewakuujemy, bo coś czuję, zaraz coś tu większego przyjdzie i mnie zje. Także to by nie było fajne, dlatego musimy stąd spinkalać. Swędzi mnie noga. Oluju, oluju, biertie hale, biertie hale. O nie, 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 nie. Zbieraj, jedz, jedz, dobrze. Pięknie, biertie hale, pięknie. Dobrze. No nie, co oni robią? Biertie, oni są w jakimś kooperacji, czy jak to wygląda? Ale jestem dziesiąty na serwerze. Przez ich kurwa głupotę. <laughs> Serio, nie, serio, to było piękne. Co oni zrobili? Przecież to było... Dobra. Dawaj. No, nie, no nie. Teraz szybko się łączyć, szybko się łączyć. Szybko się łączyć, to zjemy jeszcze Węgry. A, Węgry się połapały, fuck. Ale jest jeszcze Steam. I Steam możemy, jestem dziesiąty na serwerze, Steam możemy jak najbardziej zjeść. Dziesiąty jestem na serwerze, co w pojedynkę jest dużym sukcesem. Serio. O, już nie jestem, fuck. O nie! O nie! Mateusz! Mateusz, zostaw mnie! Chodź, nie, lepiej nie ryzykować, bo tamtą drugą jego część mógłbym zjeść, natomiast... Big Iwan, dawaj mi, dawaj mi jeszcze. Więcej, więcej, bo cię zjem. No, no. Jestem dziesiąty znowu, okej. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tu mi zostawił kuleczkę. Leni, Leni jeszcze. Ej, Biertie, oddałbyś mi się, jesteś tak mały. Znowu jestem dziesiąty. Oddaj mi się, błag. O, Polska. Polski bym nie chciał zjeść, ale chyba Fluffy. Fluffy, Fluffy to nie. Jak będzie jakiś, jakiś mały gnojek, to o, Węgry! Ale jak się Węgry połączą, to będą chyba takie jak ja. Chociaż nie, bo on nie, nie są w rankingu, dlatego teoretycznie mógłbym je zjeść. Ale leci panda. O luju! Leci panda i panda może mnie zjeść spokojnie. Robi się dobra teraz rozgrywka. Ladies and gentlemen, Ukraina, mam cię na celowniku, tylko nie wiem, czy jak się rozdwoję, to go zjem. A ryzyk fizyk. Oj, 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 chyba nie udało mi się trochę. Tak średnio mi się to udało tak naprawdę. Jak go teraz bym zjadł, to bym był taki duży już pięknie. Ale już Mateusz Dragon atakuje, ofensywa, Mateusz Dragon, Ukraina nie ma gdzie uciekać, Ukraina, poddaj się, błagam cię, błagam, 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 błagam. Błagam, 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 Ukraina, Steam, zostaw mnie. Błagam, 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 Ukraina, no pro, no proszę, no nie bądź, no bła, no nie, no Ukraina.
W... Węgry? Ale nie, tak się nie gra. Okej, ja rozumiem wszystko. Ja chcę, to ja chcę być... Nie. E, ziomy, jak widzicie, mój stan psychiczny jest nieodpowiedni do grania w takie gry. Dlatego ja się z wami żegnam w tym momencie, bo po prostu Agar.io jest po prostu puh, dobra gra, ale nie dla mnie. <laughs> Także jak chcecie więcej odcinków z tej chorej gry, to zostawcie łapeczkę w górę. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Było mi naprawdę świetnie się bawić w tej grze. Byłem dziesiąty w rankingu i to się liczy. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku z Agar.io być może. Jeśli będzie dużo łapek w górę, to szybko kolejny odcinek z Agar.io wleci. Ja wam dziękuję, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, pa pa, cześć, yo!